Siemaneczko, z tej strony Maciej. Witam Was w piątek ósmego sierpnia, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Akurat zakończyłem pracę na warsztacie, posprzątałem. No i postanowiłem dla Was nagrać film, w którym odpowiem na dwa często powtarzające się pytania. Tutaj jeszcze e, odchodząc od tematu, pokażę Wam, co aktualnie mamy na warsztacie. E, quad C F K pięćset, stary pancerny model, zawitał do nas na warsztat, na kompletny serwis, gdzie dokonujemy tutaj wymiany elementów zawieszenia, zużyte tuleje, zużyte łożyska na kołach. Także no, dosyć gruby, gruntowny serwis, też będzie wymiana paska. Niektóre tutaj elementy już sobie oczyściliśmy. Rozrusznik, który zregenerowałem, bo, bo skrzeczał przy odpalaniu. No i tutaj mamy resztę części. Może zapalę światło, może będzie coś lepiej widać. Troszkę coś widać lepiej. No tu mamy te łożyska jeszcze do wybicia. O, tu już jedno leży. E, części przegubu. Tu widzicie, walnięte były osłony, dużo piachu. Już mało co zostało smaru. W ostatnim momencie quad do nas przyjechał, bo trzeba było wymieniać przeguby, a tak to jeszcze a tak to jeszcze zdoła nam się go uratować. Wszystko to wymyjemy, wyczyścimy, nałożymy nowy smar, no i wpadną nowe, nowe po prostu osłony. I kiedyś jak mieliśmy cewkę, to też wymienialiśmy. Zamówiłem dwa na zapas, jedno zostało. Także widzicie, stare zapasy nawet się tutaj przydały. Walnięte też gumy na stabilizatorze. A jeżeli chodzi o osłony przegubów, no to dwie były dziurawe. W jednej już było tak sucho, że no widzicie, no już w ostatnim momencie. Tutaj mamy tulejkę, zobaczcie, wybitą na amortyzatorze. No i tyle, no. Kompletny serwis też olejowo-filtrowy i tak dalej. A teraz sobie przejdziemy na podwórko. Chciałbym odpowiedzieć na jedno z pytań. Du- dużo pojawia się w komentarzu, co z Bizonem, dlaczego nadal go mamy, przecież go rzekomo wystawialiśmy, czemu go jeszcze nie sprzedawaliśmy, czemu go jeszcze nie sprzedaliśmy. No to już odpowiadam, no Bizon e, wbrew osobom piszącym, no nie był nigdy wystawiany na żadnym O L X-ie, na żadnych grupach na Facebooku i tak dalej. Po prostu rok temu, czy tam dwa lata temu rzuciłem temat, że e, jeśli byłby ktoś chętny, no to po prostu tego Bizona byśmy sprzedali. E, no i nawet było dwóch takich chętnych, którzy przyjechali w żniwa chyba e, dzień czy dwa dni po opublikowaniu filmu na oględziny. No i temat się tak z tymi klientami zakończył, że oni chcieli ten kombajn, jak, kombajn jakby już od razu kupić. My jeszcze nie mieliśmy zakończonych żniw, także powiedzieliśmy, że dopiero Po zakończonych żniwach wyczyścimy go, przygotujemy i tak dalej, no to będziemy mogli go, go sprzedać, no i po prostu już potem jakby klienci się nie odezwali, po prostu chcieli go jakby na żniwa. No my nie mamy nic tutaj jakby żadnego następcy, także no nie mogliśmy się na to zgodzić, żeby od razu ten kombajn puścić. No i temat tak po prostu ucichł, ale kombajn nigdy nie był jakby nigdzie wystawiony, także wbrew temu, co niektórzy piszą, chciałem to wyjaśnić, bo dużo jest tych komentarzy. Czy szukamy jakiegoś następcy? Szukamy, ale no wiecie jak to jest. Już trzeba by było najlepiej, najlepiej porządnie po prostu zapłacić, żeby już mieć ten kombajn na lata, coś zdecydowanie powyżej dwutysięcznego roku. Różne modele wchodzą w grę. Fajnie byłoby coś kupić ze sprawdzonych rąk. Nie mamy tutaj żadnego znajomego, który by coś pewnego sprzedawał, a nie chcielibyśmy trafić na taką minę, jak na przykład było z ciągnikiem. To znaczy możemy, bo wiadomo, jak się kupi coś taniej, no to się po prostu z tym człowiek liczy. Ciągnik też kupiliśmy taniej, myśleliśmy, że będzie ok, lecz no widzicie, cena też nie wynikała z niczego. Czasem się udaje, bo też się posypią komentarze, że zawsze jak tanio, no to jest beznadziejnie. No nie zawsze, czasami idzie też tanio, taniej, tanio to źle brzmi, po prostu taniej coś kupić i, i, i też dobrze. No to różnie z tym bywa, wiadomo, nie tylko nam się takie rzeczy tam przytrafiły. Też było dużo innych filmików, gdzie inni youtuberzy nagrywali, też zapłacili czasem więcej i, i też trafiali na jakieś bolączki. No nieważne. Te, temat już dawno, można powiedzieć, zamknięty. No i co, wracając tutaj do, do kombajnu, no to byśmy coś tam kupili. Czy, czy jest to opłacalne, czy nie, no to można powiedzieć, że nie. Ale na nasze hektary byśmy kupili nawet coś większego, porządniejszego, no to też nie byłoby chyba aż tak dużo kosztów z utrzymaniem, serwisowaniem jak na nasze hektary, nie? Także no żeby się udało też wtedy na jakieś usługi jeździć, no ciężko powiedzieć. Także tutaj różne modele bierzemy pod uwagę, nawet takie większe z sześciometrowym headerem, ale to na spokojnie, nie? To na spokojnie. Tutaj nam się nie pali. O dziwo Bizon cały czas jakby kosi bezproblemowo. No zdarzają się jakieś tam awarie, jak mogliście zobaczyć, e, oberwała się sieczkarnia czy coś, ale no kurczę, powiem wam, że ostatnie lata nie mamy naprawdę co narzekać, bo nie było takiego, takiej sytuacji, że wyjeżdżamy gdzieś w pole i mamy jakąś awarię, która uruchamia, unieruchamia nas, nam kombajn na dwa trzy dni. Czegoś takiego nie było. Jakieś tam drobne rzeczy, jakiś tam pasek czy łożysko, no ale to jest do ogarnięcia w pół godziny, czasem w trzy godziny, no i można dalej jechać w pole, także Także tak to wygląda. E, jakby ktoś miał jakiś tam kombajn, jakiś tam pewny, no to byśmy coś tam wzięli, jakiegoś tam patrzyłem, e, klasa, nie wiem, sto osiem albo jakiś większy e, w tej kabinie już Lexiona, albo nawet takiego Lexiona czterysta dwadzieścia z tych mniejszych modeli. No różne tam chodzą tematy po głowie. New Holland T C pięćdziesiąt sześć albo jakiś tam model większy. Wiecie, to, to, to tak na spokojnie. Też nic w okolicy nie ma, a nie chce nam się gdzieś tam w Polskę jeździć, szukać. Potem wiecie, ten transport też nie jest jakiś tam tani. Yy, także najlepiej coś tutaj kupić w promieniu stu kilometrów, żeby można było jechać na spokojnie, oglądać. Fajnie też jakby była możliwość sprawdzenia w polu. To jest, to by było najlepiej e, kupić właśnie pod koniec żniw albo, albo w żniwa, że jedziesz gdzieś i widzisz, jak ten kombajn po prostu kosi, że nie jest to mina, że ten silnik pracuje prawidłowo, że e, system młócący e, pracuje prawidłowo, no i wszystko wygląda jak należy. Za Bizona chcieliśmy, nie wiem, rok temu czy dwa lata temu około dwudziestu tysięcy, nie wiadomo ile teraz byłby warty. Oddawać go za pięć tysięcy czy siedem, no to po prostu szkoda. Lepiej go jakby zajechać w naszym gospodarstwie i oddać go wtedy na złom, bo szkoda. Szkoda oddawać za marne pieniądze, jeżeli no nie sprawia on nam żadnych problemów, że jeśli on cały czas kosi i, i fajnie się sprawuje. No wiadomo, wygląda jak wygląda, archaicznie w porównaniu do już takich nowszych maszyn jak New Holland, ale, ale no czasami tak bywa, nie? Też nie jesteśmy tacy, że będziemy napaleni i, i wchodzić w jakieś kredyty. Ostatnie kredyty udało się tam pospłacać z pięć czy siedem lat temu. Eee, no i wiadomo, jak to z kredytami, nie? Zawsze trzeba więcej oddać, także teraz cokolwiek kupujemy, czy cokolwiek robimy, no to bez żadnych kredytów i, i jest to najlepsze. Szczególnie w dzisiejszych czasach, nie? Niepewnych czasach w rolnictwie. Czasami może przyjść pogoda jak na Żuławach, nie wiem, czy widzieliście filmiki, jak tam, <clears throat> jak tam koledzy po fachu właśnie się wzmagają z okropnymi zalaniami upraw. Niektóre gospodarstwa całe pod wodą. I w takim okresie, kiedy są te uprawy do zebrania, no naprawdę bardzo przykry widok. No i widzicie, no jest to wszystko takie nieobliczalne. Nigdy nie da się przewidzieć, co się może wydarzyć w sezonie. Dobra, teraz pojedziemy sobie na pole, bo nie słyszymy niektóre kombajny. E, dzisiaj troszkę padało, ogólnie pogoda kiepska, już ma się coś wypogadać. Pojedziemy na pole i odpowiem wam na drugie pytanie, które się pojawia.
No i słuchajcie, przyjechaliśmy na najdalej położone pole za naszym domem, plantacja pszenicy. Piękny zachód słońca. Na horyzoncie widzicie, tam może już nie będzie widać, ale, ale koszą kombajny. Tu jeden, gdzieś tam we wiosce drugi. Sąsiad też tam kosi, widzicie jak się kurzy. I przyjechałem zbadać wilgotność. Jest to bardzo ciekawe, ostatnio spadło około osiemnastu litrów. Nie było pogody, żeby tak bardzo schło. W sumie sobie zobaczcie, jaka ziemia jest tutaj wilgotna. Dzisiaj rano jeszcze litr, e, litr, litr deszczu spadł. Było dość e, ciepło przez południe. Także wziąłem sobie miernik. Zrobiłem taką, zrobimy sobie taką próbę. Zobaczymy, ile, ile wyjdzie. Bo jeśli będzie całkiem spoko, no to pojedziemy, e, pojedziemy jutro kosić. Aż nie chce się wierzyć, że jest takie suche. Dlatego zrobimy tą próbę. O, tam widzicie właśnie na horyzoncie, jak kombajn kosi. Może zobaczymy, ile tutaj będzie. Sorry, że to tak chaotycznie jestem sam, kurczę. I mam telefon w drugiej ręce. Tu jest właśnie ta kiepska pszenica, o której wam wspominałem. Sobie nasypiemy to w ten sposób. Nie ma w ogóle wiatru dzisiaj. I nie idzie tych śmieci tutaj obwiać za bardzo. Dobra, włączymy sobie. Ale dzisiaj muchy gryzą, ja cię kręcę. Te końskie. Weźmiemy sobie jaką pszenicę? Jakościową czy zwyczajną? Weźmiemy jakościową na początek. Dobra, momencik. Ja muszę sobie zakręcić próbę. Klikamy start i zobaczymy, co wyjdzie. O, czternaście cztery i to jakościowa. A to zwyczajna będzie chyba miała więcej, zobaczymy. Klikniemy zwyczajną. Czyli chcąc nie chcąc, jutro będą żniwa. czternaście osiem, także jutro ma być ciepło, to będziemy kosić na pewno. A i to, to i tak w sumie na granicy. Dobra, weźmiemy jeszcze jedną próbę, zrobimy, czekajcie. Czekajcie.
Dobra, zapiszczało. Drugą próbkę wsypałem z tego wiaderka, zobaczymy, co wyjdzie. No, kliknąłem start, czy nie kliknąłem? czternaście dwa. Całkiem spoko. Czyli po prostu wcześniej ta pszenica nie była dojrzała, jeżeli trzymała cały czas taką samą wilgotność, a teraz pomimo tych deszczów jest czternaście dwa, no to nie najgorzej. Dobra, wracając do pytania numer dwa, e, które często pada, to czemu nie sprzedajemy słomy ze zbóż? Nie mamy zwierząt, e, to dlaczego nie sprzedajemy? Bardzo często pojawia się też to pytanie. No i powiem Wam krótko i na temat, no bo po prostu się nie opłaca. Tutaj nie będę już fachowcem ani specjalistą, ale poczytajcie sobie, jak bardzo wiele właściwości ma słoma. Słoma ze zboża, które kosicie. Eee, będą pytania, dlaczego nie wymieniamy na obornik. No bo ten przelicznik wymiany za obornik jest nieopłacalny, nieadekwatny. No i po prostu się nie opłaca, bo musicie jeszcze doliczyć do tego transport takiego obornika, musicie policzyć rozwiezienie, ten cały czas. No to po prostu wolimy tą słomę zostawić, e, zostawić po prostu na polu. Ma bardzo dużo próchnicy taka słoma, dużo, e, dużo innych takich e, elementów, jak na przykład no, azot, czyli składniki, które e, występują w słomie i są potem potrzebne do, e, do e, kolejnego jakby plonowania, tak, do, do kolejnych upraw. Także e, oddawanie jakby słomy i nie inwestowanie potem w glebę, nie kupowanie wapna e, w te miejsce, no to po prostu jest to mm, no, droga donikąd, tak? To jest taka destrukcja jakby gospodarstwa. To tak samo jakbyście jeździli autem i nie wymieniali oleju. Robili kilometry, robili kilometry, robili kilometry. No i w końcu ten silnik stanie, tak? Wiadomo, nie, nie od razu się to wydarzy, nie od razu go zatrzecie, ale im dłużej będziecie jechać, no to, <clears throat> no to ta sprawność tego silnika będzie gorsza. I tak samo tutaj w uprawach, w zbożu, czy w rzepaku, czy w innych takich rzeczach. Jeżeli coś wynosicie z pola, a potem nie dajecie nic w to miejsce, a wiele osób tak robi właśnie, że nawet nie wymienia tej słomy za obornik, nie inwestuje w wapno i tak dalej, tylko po prostu sprzedaje, tak jak zboże, bo widzi w tym e, przysłowiowe pieniądze. Eee, no to jest po prostu mega, e, mega jakby, mega egoistyczne też można powiedzieć, tak? No bo to żaden zarobek, tylko jest to okradanie samego siebie. No co innego, jeżeli e, ktoś ma dostęp do jakiegoś tam gnoju, e, ktoś ma dobry stosunek tej wymiany e, słomy za gnój, że jedno, w jedno idzie w miejsce drugiego, no to okej, zgoda. Albo inwestuje w wapno, choć nie do końca, no bo wapno tak wam próchnicy nie daje, a tutaj słoma niejako e, tworzy e, tą próchnicę, przyczynia się do jej utrzymania i tak dalej. Dlatego e, no u nas jest taka zasada, że e, nawet w rodzinie, tak? Niektórzy chcieliby tutaj, bo też mamy w rodzinie rolników czy gospodarzy, no po prostu nie, nie oddajemy tej słomy, jest ona bardzo dla nas wartościowa i no nie ma pieniędzy takich, które mógłby ktoś nam za tą słomę zapłacić. To co, to co tutaj skosimy, to zostaje po prostu w polu. No i tak to wygląda. Dobra, ja jadę do domu, bo strasznie tutaj te muchy mnie tną. E, o dziwo widzicie wilgotność całkiem spoko, także prawdopodobnie jutro wyjeżdżamy w pola i będziemy pewnie atakować tutaj tą gorszą pszenicę, bo jest po prostu słabsza. Tam już inna odmiana wygląda lepiej, ale odnośnie koszenia pszenicy, odmian i tak dalej, no to będzie osobny film. Także ja się z wami żegnam tym akcentem pięknego zachodu słońca i widzimy się w kolejnym odcinku ze żniw, tak? Bo będziemy kosić pszenicę. Także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.